Chcielibyśmy w tych wersach, które napisała Adam Mickiewicz, odnaleźć Was. Czy uważacie, czytaliście Mickiewicza i Słowackiego, zapewne w ramach tego, co mieliście w szkole, że w tych tekstach jesteście w stanie odnaleźć siebie? Czy coś, nie? Co, co do Was przemawia, czy nie? Czy musimy tego poszukać? I co chcemy o tym opowiedzieć o współczesnym świecie? Jacy jesteśmy, że się okazuje, że jesteśmy takimi samymi ludźmi. Jak ci, którzy żyli te 800 lat temu, w że mamy te same problemy, tak samo się kochamy, tak samo się nienawidzimy, tak samo pragniemy władzy, tak samo pragniemy pieniędzy, e, pieniędzy być lepsi, tworzyć handel, mm, mm, tworzyć sztukę, budować coś nowego, co przekroczy wyobrażenia. O ile w filmie mamy i obraz, i, i dźwięk, a w teatrze jeszcze parę innych elementów to w słowisku w zasadzie wszystko dociera do nas przez dźwięk i w związku z tym ta muzyka z jednej strony się nobilituje, jakby staje się jednym z bohaterów. Przy czym nie musi to być taki bohater pierwszoplanowy, ale ona też wnosi coś swojego i ona nie tylko nadaje charakter, ale może dodać od siebie jakieś dodatkowe znaczenia. Czy każdy z was ma telefon komórkowy czy nie? Toż nie ma? Wszyscy mają. Zasadniczo wszyscy mają. Zasadniczo wszyscy mają. Pytam się dlatego, że jeśli macie telefony, to chciałbym, żebyśmy nagrywali przy mikrofonie różne rzeczy, korzystając z waszych telefonów. W związku z tym wy tu gadać. W tym samym czasie... Posłuchajcie mnie, bo to jest ważne, teraz musimy to zsynchronizować, W tym samym czasie tu jest otwarcie puszki Coca-Coli i zaczyna być... Weźcie sobie tekst do ręki, żebyście wiedzieli, że gdzie jesteśmy. I zaczyna być tutaj rozmowa. Między dziewczynami, bo one mówią o tym chłopaku, o tej dziewczynie, o tym tym, do tego mogę... Stawić. Koleżanka stoi na balkonie, tam jest też w imprezie jak, jak skończymy drugą zwrotkę, drugą zwrotkę, to trzecią zwrotkę, mówi koleżanka, całą trzecią, czyli, czyli każdą noc prawie o jednej porze, pod tym się widzą modrzewie. Młody jest trzecim, tutaj się boże... Kto jest dziewczyna? Nie wiem. Jakiś to chłopiec piękny i młody. Jaka to jest dziewica? rzeka się jeśli wody. idą, idą przecież tak się życa. O, do księżyca. ona skosza daje mu od niej. U mnie kwiaty do Czy Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny? Pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze pod tym się widzą mądrzewie. Młody jest strzelcem w tutejszym borze, a kto jest dziewczyna, ja nie wiem. Moim partnerem, czyli rozmową jest zawsze sitko, zawsze mikrofon, nie tu, nie tu, tylko jedzą, a ktoś inny piją, wbiją, ludzie palą, Jezu. Ja, nie chcę. ja nie chcę, prawda, to co my... Człowieku, gdzieś ty mnie przygnął tutaj, ja nie chcę tej imprezy, do domu, do domu, do domu. Ale tańcy hulanka są, karczmy, ledwie nie rozwalił chłopie, do domu wracamy. Żeby cały czas była ta, to, to coś, o czym żeśmy wczoraj rozmawiali, że cały tekst jest dialogiem. Pan jest zadowolony z imprezy, pan jest szeroki. Ma ja się frytać! Ja Nie spieszymy się, jest fantastyczny. Każdy ma swój rytm mówienia. Hacha, tak Hejrze, hola. Będę Państwu pod, podrzucał rytm, bo mam prymkę nagraną. Muzyki, i to musi nam wchodzić w punkt. <śled> Kiedy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał, patrzył na dno. W Polski y, nagrywamy fragmenty słuchowiska balady i romansa Adama Mickiewicza. Ja Zapewne większość z Was zna to słuchowisko, zna balady i romansa, natomiast wersje słuchowiska powstały. Czasami y, balady i romanse były inspiracją do tego, żeby zrobić słuchowisko. Proszę Państwa, mam no dla Państwa taką propozycję: mianowicie, żebyśmy zrobili z tych ballad i romansów Mickiewicza. Jedną z najbardziej obszernych e, e, ballad, które e, Miskiewicz napisał. Jakby Kataryna, ale taka, że wielka sensacja, że jest to naprawdę film kryminalny. Zbrodnia to niesłychana, panie zabija pana, w grzeby w gaju, na łączce przeruczają, grup grób lilią zasiewa, zasiewając tak śpiewa. Super! Ktoś chce spróbować jeszcze? I ja pana za wiszy grzebie w gaju, na łączce przyruczają, Grudni za sieba, za siebając tak śpiewa. Niewiasto, rzeczy stary, jest ci nie żal rozboju, ale tylko strach kary. Idźże sobie w pokoju, rzuć bojaźń, rozjaśn lica, wiesz na twa tajemnica. Bo takie sądy boże, iż co ty robisz w skrycie, mąż tylko wydać może, a mąż twój stracił życie. A teraz nagrywamy też finał, nie? Bo my to no zmontujemy, ta. nie. I, a tam z kolei jest czym kochanki godzin rączek? Powiedz niebieska Maria. Wtedy z Kowronek. Najrańszy kwiatek pierwiosnek błysnął ze złotych obsłonek. Super. Za wcześnie kwiatku, za wcześnie. Jeszcze północ mrozem dmucha. Z gór białe nie zeszły pleśnie. Dąbrowa jeszcze nie słucha. Czy dla bogów szukasz datku, czy dla drucha lub kochanki upleć wianek z mego kwiatku? Wianek to będzie nad wianki.